Jednym e, z pierwszych i w ogóle najczęściej zadawanych pytań agentom nieruchomości to jest oczywiście wysokość wynagrodzenia. I ja myślę, że to jest wina głównie agentów i pośredników, bo to oni prowokują to pytanie i oni głównie skupiają się, skupiają swoje negocjacje na tym temacie. A tak naprawdę e, wynagrodzenie pośrednika jest bardzo mało ważną rzeczą dla klientów. Y, Moim zdaniem są trzy rzeczy, które powinny interesować klienta. Pierwsza to cena, po której sprzeda się nieruchomość. I to tak naprawdę nie cena, po której się sprzeda, tylko ile netto dostanie właściciel w momencie, kiedy zostanie zamknięta sprzedaż. To jest pierwsza rzecz. Druga ważna rzecz to jest, jak długo ta nieruchomość będzie się sprzedawać, bo przy tym, co się dzieje na rynku, to jest kluczowa informacja, bo jeżeli wystawimy tą nieruchomość po cenie, po której ta nieruchomość sprzeda się za dwa lata, to e, faktyczna, e, faktyczna wartość pieniędzy, które utrzyma, otrzymamy po tej transakcji, będzie zupełnie inna. No i trzecia rzecz, o którą trzeba zapytać agenta, to jego skuteczność. Taką skuteczność najlepiej policzyć w ten sposób, ile agent podpisał umów w ciągu ostatniego roku, a ile faktycznie ich sprzedał. To są trzy kluczowe informacje dla klienta, który wynajmuje agenta do pracy, do sprzedaży własnej nieruchomości. Jeżeli chciałbyś na ten temat podyskutować, jeżeli chciałbyś zostać agentem, zapraszam do naszego biura Remax Smart na kawę i chętnie porozmawiam na ten temat.